O, i tu są schodki, część kamienna, zanim się wejdzie na wysokość dziesięciu metrów. Są takie kamienne stopnie. No, dla mojej stópki są zdecydowanie za wąskie, no ale, ale są fajne, podobają mi się. Ogólnie schodków zrobię ujęcie i one tak się kręcą, kręcą, kręcą te schody. Tutaj chyba za trzy czy cztery kółka jest widok na, z platformy widokowej konkatedry w Żywcu w kierunku Grojca. Tam pewnie pójdę jutro na to wzgórze. Widok w kierunku Skrzycznego, tam nie pójdę za daleko. Autobus pod spodem, no i tutaj poniżej jest, są zamki, Pałac Habsburgów i zamek jest. No, ładnie widok się musi rozciągać. Tak trochę kulawo może to ujmuję, bo między oczkami siatki, ale musi być jak jest. Tutaj o, dzwony ładnie na dzwonnicy biją kościelnej i jezioro Żywieckie i dalej wzgórze Żar, na które może nie pójdę, może pójdę, nie wiem, no dalej jest. Pewnie nie zdążę, ale będę kombinował mimo wszystko. Troszeczkę jeszcze sobie zrobimy przybliżenie, o, odrobinkę w ten sposób, o. I, i stare, najstarsza szkoła tam dalej jest na końcu ulicy, ze sto lat albo i lepiej ma. Cmentarz gdzieś tam jest. No tu przez jedną siatkę robię, a druga siatka jeszcze jest, także no jest jak jest, musi być, inaczej nie będzie. I Babia Góra tam gdzieś w tamtą stronę jest, ale pewnie jej widać nie będzie. Tak jak mi tutaj dziewczyna podpowiada, ale w tamtym kierunku jest Babia Góra. No niech to będzie.